Tak, doskonale.
Forma organizacyjno-prawna firmy powinna być dostosowana do charakteru własności i zasięgu działania. Małe, samodzielne przedsięwzięcie można prowadzić w najprostszy sposób. Jako jednoosobowy przedsiębiorca na własny rachunek, na własną odpowiedzialność i we własnym imieniu. Jeśli decyzję o założeniu firmy podjęło kilka osób, należy spisać umowę spółki. Na początek dla małego przedsięwzięcia będzie to spółka cywilna lub jawna, dla większego spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Procedura rejestracji firmy jest w pewnym stopniu uzależniona od jej formy organizacyjno-prawnej. Najłatwiej i najszybciej można stać się przedsiębiorcą jednoosobowym lub założyć spółkę jawną. Bardziej skomplikowanego postępowania rejestracyjnego wymaga założenie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Procedura obejmuje złożenie w urzędzie gminy lub sądzie rejonowym wniosku o zarejestrowanie firmy, w przypadku spółki wraz z umową, uzyskanie w Urzędzie Statystycznym numeru identyfikacyjnego REGON, zgłoszenie identyfikacyjne podatnika we właściwym, ze względu na siedzibę firmy, Urzędzie Skarbowym i uzyskanie NIP-u oraz zgłoszenie się jako płatnika składek na ubezpieczenie społeczne w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Należy również pamiętać o założeniu rachunku bankowego oraz ubezpieczeniu majątkowym firmy. Jeśli prowadzenie danej działalności wymaga koncesji, np. obrót bronią lub paliwami, albo zezwolenia, np. obrót alkoholem, trzeba je uzyskać. W przypadku rozpoczynania działalności związanej z obrotem artykułami spożywczymi, np. restauracja, należy powiadomić inspekcję sanitarną, sanepid. Przy zatrudnianiu pracowników Państwową Inspekcję Pracy, a w przypadku działalności handlowej Inspekcję Handlową.
Każdy, kto decyduje się rozpocząć działalność gospodarczą, musi określić profil przyszłego przedsiębiorstwa. Wszelkie decyzje muszą być poprzedzone staranną analizą rynku. Przed rozpoczęciem działalności należy opracować kilka wariantów biznesplanu. Z wyborem działalności gospodarczej ściśle wiąże się kwestia lokalizacji firmy. Inne kryteria obowiązują w działalności handlowo-usługowej, a inne w produkcyjnej. Na tym etapie ważny jest też wybór formy organizacyjno-prawnej dostosowanej do charakteru własności i zasięgu działania firmy. Wiesz już, jak można sfinansować przedsięwzięcie gospodarcze. Najbardziej oczywistym rozwiązaniem jest zaciągnięcie kredytu w banku, ale można też skorzystać z pomocy instytucji wspierających przedsiębiorczość. Zanim rozpoczniemy działalność, czeka nas procedura rejestracji firmy. A kiedy już mamy własną firmę, należy zadbać o to, aby przyniosła nam zysk. O tym, jak to się robi, dowiesz się w następnych lekcjach.
Zaznacz zdanie prawdziwe. Niestety, to nie jest dobra odpowiedź. Kilka osób może też założyć spółkę cywilną lub jawną. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością jest odpowiednią formą organizacyjno-prawną tylko dla większych przedsiębiorstw. Niestety, to nie jest dobra odpowiedź. Firma rejestruje się w Państwowej Inspekcji Pracy tylko wtedy, kiedy zatrudnia pracowników. Tak, doskonale.
Niestety, to nie jest dobra odpowiedź. Nisza rynkowa powstaje wtedy, gdy popyt na dany towar lub usługę jest większy niż podaż. Tak, doskonale.